Siemano widzowie, dzisiaj o 22:40 jestem z Adasiem. Co tam, Adaś, powiesz mi?
Tak, jakoś.
Jakoś tak leci, tak? Co, zapalimy papierosa? Razem? Zapalimy papierosa razem?
No.
Ja ci dam, co? Adaś. Gdzie byłeś wtedy, co się przewróciłeś, masz? Gdzie byłeś wtedy? Przyjechała po ciebie Straż Miejska, czy nie?
No.
Zabrali cię na izbę?
No.
Co? Masz zapalniczkę, czy nie?
No, mam.
I co? Dobrze było na izbie, czy nie?
Mhm.
Co?
Mhm.
Ale lepiej chyba jak pojechałeś, co?
No.
Niż spać na dworze.
No.
Widzisz, Adaś? Naprawdę wam pomagać, to wy naprawdę... No lekceważycie to, Adaś, tak naprawdę. Taka jest prawda. Ja tam nic nie mam do was, róbcie sobie co chcecie. Ale Adaś, jest naprawdę mi kurde was szkoda, ciebie i Marka, bo jak ja widzę...
O, siedział.
Siedział dzisiaj?
Gdzie siedzi?
Siedzi tam?
No.
Gdzie?
No.
Gdzie Marek siedzi?
Tu.
No, idę zobaczyć. A jest, widzowie, Marek. Jest, Ancymon. Patrzcie, jak